Proszę Państwa, chciałbym przez chwilę wspomnieć początki tego festiwalu, który dzisiaj został tak pięknie zainaugurowany w Kościele Świętych Apostołów Filipa Jakuba. To już czwarta edycja tego festiwalu. Rozpoczęliśmy w roku dwa tysiące siódmym. Przypomnę, to był owoc wspaniałego odbioru obchodów mozartowskich w naszym mieście i powstała myśl, żeby zorganizować imprezę, zorganizować propozycję muzyczną, kulturalną dla całego miasta. W ten sposób zrodziła się idea festiwalu twórczości religijnej Fide et Amore. Rozpoczynaliśmy dosyć skromnie, bo w pierwszej edycji było pięć koncertów, w następnym roku tych koncertów było już sześć, a w ubiegłym roku odbyło się osiem koncertów, między innymi jeden koncert ewangelizacyjny na rynku bardzo dynamicznej włoskiej grupy. Klamry ubiegłorocznego festiwalu stanowiła muzyka oratoryjna. Przypomnę, było to oratorium Józefa Haydna Stworzenie świata i na zakończenie oratorium Händla Mesjasz. Tegoroczna propozycja jest niezwykle bogata. Nie mogliśmy nie zauważyć roku chopinowskiego, stąd pierwszy inauguracyjny koncert związany był z repertuarem Elsnerowskim. Józef Elsner był wybitnym pedagogiem, nauczycielem Fryderyka Chopina i chyba z tego powodu ciągle pozostaje w jego cieniu, ale dzisiejszy muzyczny wieczór udowodnił, że ta muzyka jest naprawdę wspaniała na bardzo wysokim europejskim poziomie i na pewno tego typu wykonania będą zmieniały oblicze historii muzyki polskiej, muzyki religijnej w naszej ojczyźnie. Proszę Państwa, co przed nami? Jeszcze osiem koncertów. Wypracowaliśmy już pewien model, zawsze zapraszamy w piątki o godzinie dziewiętnastej. Spotykamy się w poszczególnych kościołach naszego miasta. W tym roku po raz pierwszy do festiwalu przystąpiły parafie w Suszcu i w Baranowicach, z czego jesteśmy bardzo uradowani. Prócz tej propozycji muzycznej, dziewięciu koncertów, będzie też wieczór autorski księdza profesora Jerzego Szymika, który od początku festiwalu jest naszym honorowym patronem. Jest też organizowany piękny konkurs plastyczny dla uczczenia dwusetnej rocznicy urodzin Fryderyka Chopina. Najbliższe koncerty W Kościele Bożego Miłosierdzia trzynastego sierpnia o godzinie dziewiętnastej wieczór muzyki gregoriańskiej. Potem dwudziestego sierpnia w Kościele Świętej Jadwigi w Baranowicach wieczór muzyki kameralnej. Wystąpi dwóch czeskich muzyków. Franciszek Waniczek będzie grał na baranowickich organach i Jiří Houdek na królewskiej trąbce. Cykl sierpniowych koncertów zakończy się w kościele w Kleszczowie, w Kościele Matki Bożej Częstochowskiej. Będzie to program maryjny przygotowany przez Bielski Chór Kameralny. No a potem koncerty wrześniowe, na które już teraz bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. trzeciego, dziesiątego, siedemnastego. Także bardzo serdecznie oczekuję Państwa w świątyniach naszego miasta.